Military Precision, kurde blade. Z tego co nam powiedziano, istnieją cztery takie. Maćkowi włączył się cebula mode.
Ten to zawsze w drugą stronę niż powinien. Lakota, Nakota and Dakota. Dwie godziny później.
Nie da się dotknąć jego nosa.
Nie da się dotknąć nas. I nie pojedziemy tędy, bo jest dziesięć stóp wysokość. A tu już tak troszkę się straszniej robi. Za chwilę będziemy ruszać i musimy <laughs> zrobić Anie miejsce. Zobaczcie, ile nam się pluszaków w trakcie drogi namnożyło. Oczywiście większość to jest Izy. Bo Iza jest miłośniczką pluszaczków, prawda?
Już powoli się zbieramy do wyjazdu na kolejny dzień. To jest miejscówka, gdzie spaliśmy. Ogólnie można tutaj kimać.
Zobaczcie, jak koło nas sąsiedzi sobie piknikują. Nawet mają jakiś motocykl taki terenowy.
Jedziemy do
Zaś tam się jeździ.
Taki mini. Tak, tutaj właśnie przyjeżdżają ludzie pojeździć sobie po terenie motorami, kładami, jakimiś innymi. To chyba są A T V-y. Ale spójrzcie, nawet jest toaleta. Jakiś kamper też przyjechał jeszcze. Taki zwykły. A teraz musimy jeszcze kawałeczek wrócić na główną drogę.
Come on, baby, let's go west, let's go west to the promised land. Take my hand again, load up the car and drive real far. I could play for cash at the Walmart.
Można wybierać, przebierać w kamperach. Do wyboru, do koloru. I dojeżdżamy już na miejsce. Widać z oddali samoloty.
No to jest drugi bombowiec z czterech, który zobaczymy.
Tak, drugi bomb. I wjeżdżamy do South Dakota Air and Space Museum. Maciek poszedł się spytać, bo muzeum wjazd zamknięty, a my chyba do Visitor Center bazy wojskowej pojechaliśmy.
Military Precision, kurde blade, od ósmej rano powinno być otwarte i oni za chwilę będą otwierać. Poczekajcie paręnaście minut, to otworzą i wtedy możecie tam <laughs> jechać. Nie wnikam. Właśnie policja otwiera bramy, także ruszamy i zwiedzamy muzeum.
Wjeżdżamy.
O, o, ba, ba, ba.
Strasznie wieje, ubieramy się w kurty. W kurteczce, ja też w kurtce. Muzeum jest bezpłatne, nie wchodzi się. Ona stwierdziła, że chce brum brum, chce się schować przed tym wiatrem całym, prawda, Nurku?
To jest drugi z tych bombowców. Pierwszy widzieliśmy w Muzeum on the Rocks, a drugi mamy w South Dakota. Z tego co nam powiedziano, istnieją cztery takie.
I chowamy wózek do bagażnika. Przekręcamy. Odkręcamy zaczepy. I tu mamy nasze cargo. Zaraz jeszcze tylko wózek złożyć, ale jedną ręką nie dam rady, także potrzebuję dwóch rąk. Wózek złożony i zaraz ląduję do bagażnika. Bo teraz zamykamy wszystko. I zamknięte, możemy jechać. Tylko gdzie są dzieci? Tu, tu się schowaliście? Filip tutaj się zmieścił.
Za walizką!
I teraz mamy chwilę przerwy, zjadamy z widokiem na samoloty.
Mamy już Muzeum Lotnictwa. Teraz udajemy się na szybkie zakupy i lecimy do State Parku, a później na Mount Rushmore.
Przyjechaliśmy skrzyżowanie i od razu mamy sklep. Nie wiemy, co to za sklep, także pierwszy raz będziemy w Timos Market, no ale nazwę znamy, ale nie wiemy.
Timmons Market. Tak, tutaj. Nie, że blisko.
No blisko jest, ale jaki ma asortyment, to nie wiemy. Zakupy zrobione, możemy już jechać.
Pampersy są.
Pampersy są to najważniejsze.
Woda jest.
Wodę akurat mieliśmy, ale pampersy nam się kończyły.
Tak.
A po przygodzie z Yellowstone to już wolimy mieć zapas. Ile ciężarówek tutaj stoi do tankowania.
A my się ustawiliśmy po gaz.
Żeby tutaj zatankować, trzeba zostawić swoje prawo jazdy. Najpierw w kasie, później idę do pana. Pan mi zatankuje i później idę odebrać prawo jazdy i jednocześnie zapłacić z karteczką. Dobra, idę do niego. Już mam karteczkę cztery i sześć galona i teraz idę opłacić i odebrać prawo jazdy. Prawko odebrane, możemy jechać. No za bardzo.
I przed nami wyjeżdża, a zobaczcie, jak mało ma miejsca. Drugi tył zajął większość pasa i teraz ten musi kombinować. A temu się cofnąć nie chce, tylko tak wystaje na pół przejazdu, albo i na cały przejazd.
Cuda. O, i uciekł.
Schował się, przestraszył się filmowania.
Teraz uciekł.
Iza wszystkie swoje pluszaki zapięła, żeby też były bezpieczne. Tak, bo to są torsy helikopterowe.
Uhu.
Mount Rushmore National Memorial. No i co, stajemy tutaj?
czternaście,
Wszystko widać stąd. Dobra, stań sobie, zrobimy selfiaka i będziemy myśleć.
Maćkowi włączył się cebula mode. Bo skoro, żeby tam podjechać, muszę zapłacić dziesięć dolarów, to czym się różni ten widok od widoku, który będę miał za dziesięć dolarów? Nie mam pojęcia.
Będziesz bliżej.
Będę bliżej. O. Ej.
dziesięć dolarów kosztuje.
Dobra, przeżyjemy.
Ale autobusy są. R V buses, mam nadzieję.
Clio jest czternaście.
Płacimy, trzeba kartą kredytową płacić. I tutaj musimy prawo pas trzymać. Tak, dla samochodów tutaj jest parking piętrowy, dla małych R V-ków też. No my jesteśmy już dużym R V-kiem, więc pewnie będziemy gdzieś na tyłach mieć parking. Przejeżdżamy koło wejścia i tutaj zaraz będziemy parkować. I tu zaraz koło tego kampera, tu nie mogliśmy, bo tu dla, dla handicapów. Jednak przeczytaliśmy commercial buses, stwierdziliśmy, że jednak chyba źle zrozumieliśmy pana.
Uważaj z tym, z tą zabawką.
Tu sobie zaparkujemy.
Przeparkujemy ile? dziesięć metrów dalej, dla świętego spokoju.
Dokładnie. I tu już jesteśmy legal. Filip, a ty gdzie biegniesz? Filip! Halo! Ten to zawsze w drugą stronę niż powinien. Mamy self-guided tours. Mamy information center and bookstore. O ósmej zaczyna się ceremonia podświetlenia.
Co tu macie?
Tu.
A, mapa jest. Co tam macie?
Mapy.
Dwie aż liście?
Trzy.
Trzy. Po co wam trzy?
Jeszcze dla Any.
Jak tu jest tyle ludzi w sierpniu, to ile musi być wakacje? To mamy prezydentów. Zaczynamy trail. Ruszamy.
To.
Na mapie jest napisane
Jeszcze jacy prezydenci są, więc na początku jest George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt i Abraham Lincoln. Lakota, Nakota and Dakota Heritage Village. O, jesteście. Odnalazły się dzieci. I co? Coś widać? Jakieś potwory? Gdzieś? Coś? Zwierzęta? Nie, tylko dzieci. George Washington. Pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych. Do góry idziemy. Tu chyba jesteśmy najbliżej, jak się da.
A ja myślałam, że da się... Albo nie da się dotknąć jego nosa.
Nie da się dotknąć nosa.
four hundred steps with this piece.
A Filip w drugą stronę. Filip to schodzi, wchodzi. Filip ma nadmiar energii.
Wow.
Two, three.
Dwie godziny później. Tutaj mamy Sculptor Studio. I mamy jeszcze zero przecinek dwie mili. Nieźle, tylko trzeba będzie tam wysoko pod górkę podejść.
And then it's later in the South Dakota is pretty much right in the middle of the country, and that's when all is said and done, ninety percent of Mount Rushmore was done just with explosives.
Pięć kroków, żeby wyrzeźbić górę. Plan, pomiary, wybuchy,
Głosi.
kucie w skale i na końcu finish.
Detailing później. Finishing.
Idziemy na górę.
Jest porozumienie trzech stron. Pierwsza strona to jest rząd, bo on musi wyłożyć kasę. Druga strona to jest National Park Services, bo to jest ich teren teraz. No i trzecia strona to jest ta ekipa, która zaczęła tę imprezę. Nie wiem, czy to rodzina, czy fundacja w tym momencie. Porozumieli się, że góra zostaje już w takim stanie, a nie innym. Nie będą nic więcej dorabiać, rzeźbić, ani nic więcej kombinować. No i kolejna ciekawostka. Jak Crazy Horse'a robią od sześćdziesiątych lat, czy coś takiego, i widać co widać, to to chyba robili trzynaście lat. Ale
Do Visitor Center musimy tam iść.
no to idzie.
Nie możemy iść Nature Trailem, bo dojdziemy na parking, a my jeszcze chcemy karteczki kupić.
Dzieciom się tu podoba. Jest cień, są barierki.
Jeszcze?
Nic więcej nie potrzeba. Jest w miarę ciepło jeszcze i nie pada. O, i super, i zjeżdżaj, no. No. Trzymaj się u góry. Właśnie tak się zjeżdżało kiedyś. Dawaj.
Nie na tył.
I przeszliśmy całego loopa. Jesteśmy z powrotem na tarasie. Co wy tu włączacie?
Teraz chcesz?
Wybuch robicie? O, i zrobiłaś wybuch.
As our first president, Washington set about to make the lofty ideals of the Declaration of Independence.
Wielki proces stemplowania się zaczyna.
Ostatnie spojrzenie na prezydentów i wracamy. I już szukamy pierwszego stanu, który dołączył. Trzy, trzeci, drugi. Pensylwania. Tutaj trzeci, New Jersey. Pięćdziesiąty stan, Hawaje. A, Iza znalazła pierwszy. Delaware. Delaware. Idę spytać, czy trzeba płacić. Wydawało nam się, że płaciliśmy za parking, ale tutaj widzimy automat do płacenia, więc zwątpiliśmy.
I
Idziemy już do kampera. Anuś, co będziesz jadła?
Ja lody.
Iza lody, Filip lody, Anna?
No.
Lody czy zupka? Lody. Iza wyciąga lody. Masz lody? Masz, tylko domknij lodówkę. I zjadamy. I już wyjeżdżamy. Zjadamy sobie lody. Jedziemy do parku Custer. Tu jeszcze mamy profil.
Zobacz.
A tutaj mamy paczkę z małymi paczuszkami. Także idealnie dla Any. Jechaliśmy kawałek, ale okazało się, że nawigacja nam przełożyła trasę na taką szybszą, a my chcieliśmy inną jechać, więc zawracamy. dziesięć procent spadku mamy, także znowu na niskim biegu. I nie pojedziemy tędy, bo jest dziesięć stóp wysokość, a my mamy dwanaście. Jedziemy dookoła.
A tu dla odmiany będą roboty drogowe przez siedem mil. Jedziemy na zakręcie, sugerowana prędkość dziesięć na godzinę. Także naprawdę wolno.
Wszystko spada, wszystko leci.
Mamy limit sześć ton. Ile my ważymy?
Dziewięć, dziesięć.
Ruszamy, sprawdziliśmy, że jednak nie mamy sześciu ton, także jedziemy. Sześć na Axel, no.
Axel
Już w ogóle się nie mamy co martwić.
Oszukaństwo.
Mieliśmy znaczek na Needles Highway, ale my tam nie możemy wjechać, bo jesteśmy za wysocy i za szerocy. A tam są tunele takie na osiem stóp. Pole kempingowe z mini golfem. I też kemping.
Dość dziko.
O, akurat, zobaczcie.
Sarenki!
Mówiliśmy, nie ma zwierzaków. Mamy zwierzęta.
I tu w cieniu jest.
I tu jeszcze w cieniu. O, tu jakiś jelenek jest. Przed chwilą stwierdziliśmy z Matkiem, że fajnie tu jest i że tak europejsko. <laughs> Nie, w sumie wygląda, jakbyśmy przejeżdżali przez, nie wiem, Sudety polskie.
Nasze klimaty.
A, entrance mamy i za chwilę będziemy płacić. I skręcamy na Visitor Center. Card only. Musisz się sam obsłużyć. dwadzieścia dolków kosztuje wjazd.
No cash, credit card only. Press the button. Enter license plate number. Karta w ręku. Numerkami w tą stronę. Please wait. I co, już? I'm done? Okej, okay, mamy. Entrance, mamy jakąś karteczkę. Dobra, jedziemy. Chyba nam się udało.
Sprawdzona rejestracja.
Tak, trzy razy, bo niestety z takiej odległości rejestracji nie widzę, a okularów nie wziąłem.
Trzeba było podejść. Zaparkowaliśmy tutaj, Maciek jeszcze Anę wyciąga. Idziemy do Visitor Center. I wchodzimy do Visitor Center. Wydaje się być duże. Tu mamy mapę. Tam dzieci na poidełka.
Coś widać?
Tak, widać.
Teraz możemy strefa pierwsza. Jesteśmy blisko, strefa druga. Jeszcze bliżej, strefa trzecia. Ło, za blisko. No właśnie, to jest dobre pytanie. Bison czy buffalo? I są wymiennie używane. Idziemy do kina. Właśnie się będzie zaraz zaczynać.
An enduring symbol of the Old West and a whole lot of history. To them, it was the Pahasapa. These longtime park residents spend most of their time in the southern foothills.
I came here with my dad, what seems like a lifetime ago.
I skręcamy teraz na Wildlife Loop. Może coś zobaczymy. I tu mamy Visitor Center.
Nie, no nie mogę nic do...
Taka chatka.
Chodźmy do Visitor Center.
Nie, już zamknięte. I tu mamy bizony w zagrodzie. Wszystkie machają ogonkami. A tutaj mamy sianko dla bizonów.
Tak. To daj głowę, daj głowę.
I tutaj są przed nami.
Finiu. Finiu. Anna? Tak?
Dwa stoją na drodze.
Siema, ziomy.
Daj głowę.
A te jak stoją, tak
Nie powiem, czy oczyścił.
Daj głowę, tak.
stoją. No czemu ten nie jedzie samochód? Może jechać.
Bo pani musi zrobić zdjęcie.
Pani musi zdjęcia robić, oczywiście, że tak.
Pasuje.
Zobaczcie, jak bliziutko bizon.
Wziąłeś rękę, więc idę po haracz.
Te wreszcie się zreflektowały i zeszły tutaj.
Mu!
Ci. Daj.
A tutaj pieski chyba preriowe.
Faktycznie. Mhm.
Ale patrzcie na wprost, bo wjedziesz w
Trzymasz głowę?
O!
kupę bizona.
Anna, patrz!
Kupa.
Jest paluszka.
Wszędzie bizonie placki. Tu, tu.
More this way?
Oh, Tam widać konie.
Oh, no, where we going that way?
Oh, yeah. Albo osły.
I was talking to the guy up
Gdzie pieski przechodzą?
O, tam bizony.
No widzisz, tam są dużo.
No widzę, widzę. No tutaj są pieski. Daleko. Wracamy, nie będziemy bliżej podchodzić. Usłyszysz, one się, one się nas boją.
Ja bym chciała.
One nie są oswojone. Idziemy do kampera. Tam stoi nasz kamper. I mamy kolejne bizony pasące się przy drodze. O, mamy na drodze. No dobra, tutaj sporo jest bizonów.
Sporo ich tam.
To mi się wyobraża jak w tych wszystkich filmach westernowych, nie? Że jest preria pełna bizonów. To tak jeszcze trochę i to by było to, nie?
No to masz sharp turns ahead. No dobra, faktycznie jest sharp.
Jest taki dość...
Mamy sarenki tutaj przy drodze, ale pewnie słabiutko widać. I skręcamy na dumpa. Już tu byliśmy dzisiaj. I mamy tutaj dumpa.
No dobra, to jest odwrotnie.
Woda do picia i zrzut. No wiem, że od tamtej strony wjechać.
Już za chwilę ruszamy dalej. Natomiast mamy jeszcze kolację. Anna zjada, Iza zjada, Domi zjada. A Filip swoje już zjadł i teraz już odpoczywa. Także, no śpi, wiadoma sprawa. Także ruszamy
Szukamy miejsca,
na nocny parking.
gdzie podobno wyją kojoty.
Spróbujemy znaleźć miejsce.
Mama.
Mamy nadzieję, że nie zjedzą nas kojoty, a może i usłyszymy.
Słyszymy.
Do it.
No, pa pa!
Papa.
No tutaj sarenki przy drodze. I skręcamy na miejscówę. I pavement ends. Tego się mogliśmy spodziewać. Koniec dobrego. Wjeżdżamy na... A, bo tam było park entrance.
Lower French Creek.
Mhm. Entrance. W Polsce taka droga gruntowa to by były góry i doliny, dziury i w ogóle błoto. A tutaj jest równiusieńko. A o Bułgarii to już nawet nie wspomnę.
O nie.
Hidden entrance.
Hidden entrance.
Ale to chyba do, do parku, co?
Gdzie?
Czy nie? Czy gdzie?
No szukam.
Ukryte wejście. Może do jakiejś Narni?
Może tu jest Narnia, zobacz.
No,
Jest jakiś entrance.
no ale to nie w drugą stronę jest park. I nawet drogowskazy są.
No chyba tu.
W prawo, no to w prawo. No tutaj. Tutaj normalnie są domki, jakaś przyczepa, arbik, poczta.
Poczta?
Zobaczcie, zając tutaj w trawie siedzi. Tylko słabo widać. Dobra, ale trochę widać. I skręcamy tutaj w jeszcze bardziej boczną drogę. Ale już mamy tylko zero przecinek siedem mili.
No tu faktycznie jest boczna droga. Ja nadal w trybie bułgarskim nie widzę tych dziur. To jest jak autostrada.
A przejechaliśmy, w ogóle nie poczuliśmy tych dziur. A tu już tak troszkę się straszniej robi. Mamy wjazd tutaj.
O, tu. Widzisz?
No dobra, tutaj jest w miarę spoko. No dobra, tu już wjedź, tu już jesteś przodem. Jakoś potem z rana będziemy manewrować. Jednak ciąg, ciąg dalszy. Stwierdziliśmy, że wjeżdżamy tutaj tyłem i żeby łatwiej było wyjechać przodem potem.
Nie nagrywaj tego, co mówię.
Maciek obraca. No, powtórz, co powiedziałeś.
Kategorię C to powinien z palcem w nosie dostać. Gdzie jest ta dziura?
Albo mandat.
Albo bardzo.
Stoimy tak przodem już do drogi, w razie czego, gdyby coś trzeba było, to po prostu możemy prosto wyjechać i wrócić. Dzieci śpią. Tutaj już zaczęłam Ewę odpinać. Zja też śpi. Jest dwudziesta druga, także dobranoc.